Kochanie, widziałaś lubczyk gdzieś? Nie mogę znaleźć.
Proszę, tu jest lubczyk.
A, tu jest lubczyk. Dobra, dzięki. Ty wiesz, gdzie jest ziele angielskie? Tu trzeba jakiś inny system wymyślić. Tu nie można niczego znaleźć.
No tu jest ziele angielskie, proszę.
Aha, dzięki.
No i kochani, Krzyś zmobilizował mnie, żebyśmy się w końcu wzięli za te przyprawy, bo rzeczywiście może i są takie domy, w których wszystko jest od razu tak pięknie popakowane w jednakowe pojemniczki, te przy, wszystkie przyprawy, ale myślę, że w większości wygląda to właśnie tak jak u nas, że każdy y, słoik jest z innej parafii. Y, są to słoiki, niektóre takie brzydkie, aż wstyd to pokazać. Tutaj jest czarnuszka, nie lubię takich słoików z tymi e, pierwotnymi etykietami. Jak ty nie mogłeś znaleźć, miałeś problem z tymi przyprawami, bo my mamy bardzo dużo przypraw.
I one pierwotnie były wszystkie podpisane, ale te napisy po prostu wyblakły i w tej chwili nie widać nic.
No właśnie, no właśnie, więc ja te napisy poprzyklejałam, żebyś ty mógł znaleźć, ale chciałam ci powiedzieć, że miałam taką koleżankę, która gdy wyjeżdżałam, to tam opiekowała się mieszkaniem, kwiatami i ona e, zawsze mówiła, że nigdy nie widziała, żeby w domu było tyle przypraw, że ona tyle przypraw widziała tylko w sklepie.
Co to jest?
To są przyprawy, które my używamy na co dzień, natomiast jeszcze jest mnóstwo, mnóstwo różnego rodzaju przypraw i staramy się właśnie nie kupować takich przypraw sklepowych. Czyli jest taka sytuacja, że te przyprawy są w słoikach przypadkowych, ale bardzo często zdarza się tak, że mamy już pojemniczek na curry, ale robimy drugi, bo zapominamy o tym, że już jest, prawda? Albo na przykład wsypujemy przyprawę do słoika, nie opisując, co to jest, myśląc, że będziemy pamiętać, co to jest.
A to są cacyki.
Nie, to nie są cacyki, nie, ale możesz powąchać, może spróbujesz.
Nie? O. Nie wiem, co to jest.
No to była kiedyś używana przez ciebie przyprawa portugalska.
To?
No widzisz, nawet nie pamiętasz, a nie ma tutaj opisu.
W naszym ulubionym sklepie superbutelki kropka p l mamy zestawy właśnie do przypraw. To jest coś bardzo fajnego, dlatego że, zobaczcie kochani, mamy wszystkie jednakowe słoiczki. Słoiczki są odpowiedniej wielkości, nie zajmują dużo miejsca w szufladzie czy w szafce. Odpowiedniej wielkości to znaczy, że zapewniają wymianę, y, przyprawy, gdy ta się kończy. No bo tu w tym słoiku, akurat tutaj mamy lubczyk w okropnym słoiku, to jak mamy dużo takiej przyprawy aromatycznej i ją często odkręcamy, to ten aromat się ulatnia, to jest niedobre.
No tak.
Dlatego nawet jeżeli by się wydawało, że używamy dużo lubczyku, to musi być w dużym słoiku, to nie jest to dobre dla tego lubczyku. Lepiej jest trzymać to gdzie indziej i dosypywać do mniejszego słoiczka. Na każdym takim słoiczku,
To jest genialne, naprawdę.
no właśnie, możemy nakleić sobie naklejkę i y, tych słoiczków może być w komplecie bardzo dużo. Są tutaj te przyprawy, które zwykle używamy. No na przykład weźmy sobie majeranek i teraz naklejam, starając się zrobić to równo na wieczko, majeranek i już wiadomo, że tutaj będzie majeranek.
Wreszcie będzie porządek.
Wreszcie nie będziesz musiał należeć do klubu Gdzie jest, a gdzie jest, to, to taki yy, żarcik był kiedyś na Facebooku, taka grupa Mamo, a gdzie jest?
Majeranek.
I wiesz co, zobacz, zrobiłam coś takiego, żeby można było, tak, taki lejek, żeby można było bez problemu przesypać odpowiednią ilość, tylko właśnie nie za dużo.
A, taki lejek.
To nam będzie oblepiało. Poczekaj, poczekaj. Może to się okazać, że to nie jest dobry sposób. Może jednak łyżeczka będzie lepsza. Łyżeczka będzie lepsza. Myślałam, że to wiesz, że się to strzepnie, a to jednak nie ten materiał.
Pomysł fajny, tylko że sklei się.
Wiesz, przynieś, kochanie, dwie łyżeczki. Hmm. Pięknie pachnie majeranek. To jest oczywiście nasz majeranek, ale jak będziesz dziesięć razy otwierał słoiczek, to przestanie pachnieć.
No tak.
Czyli ty napełnij majeranek. A co ja teraz tutaj wezmę sobie jakąś... O, może zobaczymy, co my tu mamy. Nasiona chia. Nasiona chia. Ja sobie wezmę chia. Ale gdzie ja te nasiona chia mam? Muszę je znaleźć.
Nasiona chia. E,
No świetny pomysł z tymi naklejkami. Po prostu bardzo mi się to podoba.
no właśnie.
Bardzo.
No właśnie. I my tak teraz, o patrz, mogę Ci zrobić kolejną nakrętkę. To jest do liścia laurowego. Liście laurowe też mamy swoje i jak trzeba, to się kilka listków, kilkanaście obrywa i się suszy. Liść laurowy. I kochani, te wspaniałe zestawy możecie kupić właśnie w sklepie superbutelki kropka p l. My z całego serca polecamy Wam ten sklep. Znajdziecie tam mnóstwo różnych innych wspaniałych takich akcesoriów, które są bardzo przydatne w domu. W linku, w opisie do tego filmu będzie link, to jest link afiliacyjny. Jeżeli będziecie chcieli zrobić zakupy, to kliknijcie w ten link, wtedy zostaniecie przeniesieni do sklepu i tam trzeba będzie wpisać, wybrać odpowiednią kategorię, na przykład właśnie słoiczki na przyprawy i wybrać ten zestaw, który dla Was będzie dobry, dlatego że y, można albo naklejać te nalepki na wieczku, gdy właśnie y, słoiczki z przyprawami są, tu masz liść laurowy, są y, chociażby w takiej szufladzie jak u nas, się to wysuwa i wtedy widać napis.
Mhm.
Ale są też takie zestawy, że można nakleić sobie tutaj, jeżeli na przykład ktoś ma takie, nieraz są takie wyprofilowane, e, wyprofilowane mm, słoiczki. Aha, no i to jest link, link afiliacyjny, więc jak wy kupicie, to my dostaniemy drobną prowizję i będziemy mogli znów zaopatrzyć nasze koty w jedzenie. Cynamon. Cynamon, tutaj zobacz.
Estragon.
Estragon, nie wiem czy tu jest.
Jest.
Jest jakaś resztka estragonu, trzeba będzie końcówka, trzeba będzie estragon dołożyć, a ja wezmę cynamon.
A końcówka.
O, albo na przykład właśnie w takiej jakiejś torebce zamkniętej gumką, to niedobrze robi dla tego cynamonu.
Ja nie przepadam za sklepami internetowymi, ale w tym sklepie akurat się zakochałem.
Tak.
Mają cudowne rzeczy.
Właśnie, mają te wszystkie rzeczy, których my potrzebujemy po prostu i te rzeczy są bardzo ładne. Cynamon.
Bazylia.
A nie, wiesz co, bo ja wzięłam cynamon, ale tu jest... Dobrze, cynamon, bo jest jeszcze cynamon mielony. Jest jeszcze cynamon mielony. Yy, karteczka, naklejka z cynamonem mielonym i tutaj też jest cynamon mielony. Bardzo lubię takie uporządkowania, aż sama się dziwię, dlaczego tak długo trzymaliśmy te przyprawy tak nieładnie.
Hmm.
Dobra. <clears throat> Trochę to potrwa, więc za chwileczkę pokażę Wam, jaka jest różnica między poprzednią szufladą a tą szufladą, która będzie za chwileczkę
Czarującą szufladą.
zrobiona.
I już nie będziesz musiał się denerwować, że nie możesz znaleźć.
Oregano. No właśnie. Teraz mogę gotować. Zobaczcie, o wiele mniej miejsca to zajmuje. Wszystko jest pięknie opisane
W odpowiednich ilościach, tak w zasadzie.
w odpowiednich ilościach i troszeczkę nam brak, zabrakło tych słoiczków, także będziemy musieli dokupić.
Tak, bo nalepki zostały, a ja zamówiłam tylko dwadzieścia cztery. Wydawało mi się, że to jest bardzo dużo, ale okazuje się, że jest jeszcze.
I wbrew pozorom te słoiczki są naprawdę bardzo pojemne. Był taki duży słoik i weszło w, w malutki słoik. Ech, wreszcie porządek.